You can't take it back, no. I've got so much left to say, but I'll take my words and walk away.
Witam panowie i panie, z tej strony Imirr i dzisiaj pogrywamy sobie na Third Personie, jest ze mną Kifi.
No siemano.
Wbijajcie na kanał Kifiego i w ogóle e, taki challenge sobie zrobimy w Counter Strike Globalną Ofensywę i, i, i zaczynamy, nie Kifi?
Tak, polecam dzieciom wchodzenie po drabinie, fajne jest.
Fajne jest, ja też sobie wejdę, chodź, daj mi wejść. O, jak fajnie. Ej, nie, Kifi, halo. Halo, Kifi. Dobra, jest git.
Ej, tak się nie robi.
Jak się nie robi? Ty chciałeś mnie też zabić, a ja cię nie chciałem zabijać.
Nie, ja cię chciałem pomijać.
Dobra. Okej, lecimy, Kifi. Co, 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 co powiesz ciekawego? Jak ci się podoba? O Jezu.
No, to mapa z ostatniej, z ostatniego challenge'a znowu, który był u mnie.
Challenge? No. Ej, ja nic nie kupiłem. Dobra, nieważne.
Ja też nie, lecę full eco.
Fuleko. Taktyki widzę już tutaj. Czekaj, ja tylko ściszę sobie grę jeszcze.
Tak, pierwsza runda eco. Polecam dzieciom.
Będzie git. O, halo Kifi, wróć się! Kifi.
Co? Ja uciekłem.
Ja to wszystko słyszę.
Ja uciekłem.
Nie kłam. <laughs>
<laughs> Dlaczego nie?
Wcale nic nie, nie uderzyłem. Wcale, Kifi.
Dobra, Jezus, ja się nie mieszczę w drzwiach teraz trzeciej osoby.
Tu jestem. Tu, Kifi. Tu. A to, to krzak, dobra. Kurde, zjebałem.
Bo ja robię przemeblowanie takie trochę.
Halo? <laughs> Kifi, spokojnie!
To krzesło z góry wziąłem, no nie?
Tak?
No.
Fajne krzesło. A pokaż mnie.
Protowe, mówię ci, takie jak mam prawie normalnie, tylko że ja mam takie bardziej lepsze.
A, a czemu to twoja paka? W ogóle fajne, bo na tym third personie się widzę całego, nie? I widzę, jak się ruszasz i w ogóle.
No. I widzisz, czy wystajesz, czy nie wystajesz.
Patrz, tu jestem. <laughs> Cześć.
<laughs> Cześć.
Cześć, tu jestem.
Ty mnie widzisz?
Nie, ja ciebie nie widzę.
Ja cię widzę bardzo dobrze.
Wiem. <laughs> Nie, Kifi, nie strzelaj! Ja tu... Kifi, nie! Kifi! Halo, Kifi, nie strzelaj! Nie, nie bij mnie!
Ja nie strzelam!
Kifi, no nie, nie goń mnie! Kifi.
Co, gdzie ty jesteś?
Ej, halo, co?
Łatwo?
Oszustwo!
Nie. Pieniądze.
Oszustwo, Kifi! Wow!
<laughs> No tak, no na tym polega third person właśnie.
Widziałeś mnie, cwaniaku, wcześniej. Hej, halo, nie! <laughs> Widzę, że na tym personie ci lepiej idzie, Kifi.
Łatwo. No, chyba normalnie zacznę grać tak na M M-ach. A, nie da się.
No tak, zagraj na M M-ach, tak. Dobra, dobra, Kifi, okej.
Mam twoją C Z-kę, pamiętaj o tym.
Dobra, dobra.
Na third personie łatwiej dostać flesza. Daję przynajmniej. O! <laughs> Łatwiej dostać też raka.
Halo, Kifi. No tak, mniej więcej. Ciekawe, czy więcej widać w smoku.
Hello?
Przeraziłeś mnie, a little.
Ja? Czemu?
Tak.
Ale że brzydki jestem, czy jak?
To, to było dopiero drugie wrażenie. Pierwsze to, był, to była taka bania trochę.
A, no, no.
Potem jeszcze jak się okazało, że jesteś brzydki, to już w ogóle jest.
To już wtedy najgorsze było. Co mogło być? Kifi, nie czytuj.
W życiu. O, to, to nie mój pachołek.
Co? <laughs> Jak poleciał! Halo, Kifi.
Nie wiem, o czym mówisz.
Ja cię widzę, Kifi, wiesz? Odwróć się. Nie odwracaj się. Kuź... Nie!
Kurde no. Nie mogę, nie mogłem zlokalizować się, wiesz?
Ale jak, jak tu wszystko widać na tej trzeciej osobie, nie?
Tak, ogólnie powinny być w ogóle cały C S powinien się opierać, bo jest genialna trzecia osoba, jest bardzo dobrze zrobiona, że nie, wcale nie.
Nie. <laughs> Najlepiej, najlepiej. Nie no, jakby trochę się postarali. Może.
Ja go widzę, nie?
Nie.
Snajpię go. A nie, to ja. Mam snajperkę.
Nie ufaj nikomu. Nawet nikomu, co? Nie. Ej, Kifi? Ale ty! Ho, czekaj, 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 czekaj. Ale jazda!
Co?
Yy, teraz jakby, bo wprowadzili do C S a takie zabezpieczenia anty właśnie W H, nie?
Aha.
I przez to, że jakby stoję za ścianą, ja cię nie widzę w pewnych momentach, czasem mi znikasz.
A.
No, jak ja stoję za ścianą i tak jakby patrzę na ciebie. No, tak, także tak jest.
O. Także nie spodziewałem się.
No, ja się też nie spodziewam.
Weź ze skauta, polecam.
Nie? Ale ciało już widzę na przykład za ścianą, okej. Dobra. Spoko, fajna gra, naprawdę, polecam tą grę.
Albo to mapa, bo na przykład jak stoję na schodach tutaj, to mi znika ta brama. <laughs> Też jest śmieszne.
Nie, bo to jest yy, też odczytywanie tekstu, żeby ci, wiesz, żeby nie żerało zasobów niepotrzebnie, nie? Wiesz, o co chodzi.
A?
Ty, Kifi za tobą.
Rzeczywiście tak jest.
No.
Zauważyłem to.
Patrz, nie, a nie, no, no, halo Kifi, gdzie jesteś?
Work, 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 work.
Ta da da ta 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 ta.
Jaką muzyczkę wstawisz?
A nie wiem jeszcze, wiesz? O, no tak, zapomniałem. Ciągle zapominam o tym, że to jest Third Person Challenge i mnie widzisz wcześniej, nie?
No.
To jest też takie smutne trochę. Dobra, zrobimy tak, to będzie hardcore.
Właśnie też e, obrałem sobie hardkorową misję dosyć.
<laughs> Nie ufaj nikomu, nawet samemu sobie.
Nawet sobie.
<laughs> Ten mem, muszę go wstawić do odcinka, nie? Kifi, halo! Halo, jak się tym strzela tutaj?
Co to jest? O, biorę.
Dobra, dawaj, chcę zobaczyć, jak się popiszesz, nie? Bez kitu.
Dobra, to łatwo. Kurde, ze scope'em to każdy potrafi na trzeciej osobie.
Aha, <laughs> no tak. Halo, Kifi.
Jak tam flash?
Nie dostałem go.
No nie!
<laughs>
Jesteś lepszym graczem trzecioosobowym.
No, chyba na to wychodzi, kurde. W końcu
Powinieneś na S L A w trzeciej osobie w C S iść.
S L y, third person. Nie S L jeden, tylko S L trzy.
No, w Katowicach oczywiście wszystko się odgrywa.
No, a gdzie wszystkie S L są w Katowicach.
O! Mamo!
Wiesz, na czym polega mój sekret? Strzelam na oślep. <laughs>
Kifi?
Co tam?
Przywitaj się ze mną.
Nie. <laughs>
Idę do siebie, Kifi. Nie, Kifi! Kifi, ej, chodź, patrz, patrz, patrz! Ej, halo, no chciałem ci pokazać, a ty się strzelasz.
A, nie wiedziałem. Mów jakieś bardziej strzymy, choć patrz, to takie średnie.
No jak? Co mam ci powiedzieć? <laughs> Czy to głupie jest? Nie lubię tego challenge'a już. Dobra, i tak wygram.
Żeby pierwszy challenge, który... No, dobra, nieważne.
Ma, mam się starać, Kifi, czy coś? Halo!
<laughs> Podwójna moc, bo jeszcze wabik rzuciłem.
No właśnie słyszałem. Głupia mapa, nie powiem.
Podoba mi się naprawdę ten challenge.
Fajny, nie.
Dlatego, że w końcu coś zabijam, a nie.
Dobra.
Zrobiłem więcej rund niż przez cały ostatni challenge.
Zapraszamy do Kifiego, to tam będzie... Kifi! Tego się nie skanuje! <laughs>
Aha! Tego nie wiedziałem.
To teraz już wiesz. Nauczka na przyszłość.
Nieładnie. Ładnie.
Chodź, Kifi, patrz. Ach, ach. Co ty na to?
No trochę tak e, poziom gimnazjum albo jeszcze niżej.
Nie, podstawówka. Ej, ale on tym, tą dupą rusza, jak kurde ten, jak chodzi się. Weź, weź shiftem chodź.
Halo, ej!
Co?
Czekaj, czekaj, co się stało? Pomoc, halo.
Co się stało?
Włączyłem jakiś debug menu i nie mogę nic zrobić. Quit, czekaj.
Halo, gdzie jesteś, Kifi? Pomogę ci.
Nie, nie, proszę, mnie nie ruszę. Quit.
Wow!
Co?
Halo, Kifi?
To nie był quit z debug menu, tylko quit z C S a, tak?
No.
O.
Ha, ha. Co, ja sam muszę challenge robić? Dobra. Wi- witam panowie i panie z tej...
Ale nie, poczekaj, jak dołączę, to chyba zostałem nam rundy, no nie?
No, ty... Nie wiem, spróbujmy.
Proszę o zaproszenie, dziękuję.
Ale... Dobra, to sam robię challenge. Kifi, gdzie jesteś? Halo, Kifi. Kifi, gdzie jesteś? Halo. Halo, Kifi.
Halo, halo?
Ha, halo, gdzie jesteś, Kifi? Szukam cię ciągle i nie wiem, ukry...
Ja, poczekaj, bo ja się kampię tam.
Dobrze się ukryłeś, Kifi.
Szukaj, szukaj. Szukaj, szukaj.
Szukam cię, Kifi. Gdzie jesteś, Kifi? Halo. O, znalazłem cię, Kifi!
E, gdzie?
Tu stoi, a to nie ty, ale wygląda podobnie.
Nie, to nie ja, to nie ja.
A może... Hmm. Ha, halo, Kifi.
E, idzie pijany gościu po chodniku, e, jedną nogą po krawężniku, a drugą po asfalcie. Nagle zatrzymuje się i mówi: cholera, trzydzieści dwa lata żyję i nie wiedziałem, że jestem kulawy.
E,
Szukaj dalej, szukaj dalej. No.
Kifi, gdzie jesteś?
E, co robi Sasha Grey w bibliotece?
No.
Połyka wiedzę.
Kifi, pomóż. Sam muszę to nagrywać.
<laughs>
Nie bez powodu cię wziąłem!
Dramat.
Kifi, ja nie chcę samemu tego nagrywać!
Jezus, będziesz musiał użyć Sony Vegas, nie.
Czemu? Co? Czego? Co to jest Sony Vegas?
Co się stało?
Nie wiem.
Kliknąłem kontynuuj, przyniosło mnie District No Steam Logon. Jeszcze raz poproszę zaproszenie.
Kifi, już cię zapraszam. Znaczy ogólnie dostałeś waka już, Kifi.
Nie.
<laughs>
Się nad tym zastanawiam już powoli.
I po co zmieniałeś, po co wgrywałeś tego konfiga, Kifi? I dostałeś VAC bana.
<laughs>
A patrz, nawet kile ci się zapisały, widzisz?
O, to git.
Ty patrz, ale jazda. A już cię, Kifi, teraz ścisnę.
Dobra, dobra, no to szukaj mnie dalej, tak? Znalazłeś mnie, czy, czy już nie?
No znalazłem cię teraz.
O!
Widzę takiego pieseła po prawej na górze, znaczy na środku. Na górze. Halo?
Halo?
Halo, Kifi, ty się znowu cię nie ma!
<laughs> No tym razem już jestem.
Wiem. A, halo, Kifi! Dobra, zagram akaczem. Nie chcę, nie chcę, nie chcę ci... Dam ci trochę fory.
Dobra, to ja zagram nagrywam.
Dobra, to ja zagram też. To ostatnia runda po naszej... I wtedy będziemy mieli S-ową zmianę.
Żartowałem.
A, halo, Kifi, gdzie? A działa ci normalnie ten third person dobrze, czy nie?
Tak, tak, już dobrze wszystko działa, nawet pisałem i działa dobrze.
A, dobra, to git, bo mamy ogólnie problem, bo jest taka komenda specjalna na third persona, żeby dobrze działał i ona działa tylko po stronie serwera, co ciekawe, i to jest śmieszne, a klient nie może, a teraz ja hostuję serwer ogólnie. Kifi?
Nie widzę, no. Ale nie wiem, jak do ciebie podejść.
O, nie, halo.
A, mogę iść na kucaka na trzeciej osobie, nie będziesz tak mnie dobrze widział.
Co?
<laughs> A jednak.
<laughs> Widziałem cię od początku. <laughs>
A ja tak mówię, a przejdę się na kucaka.
A tu nie. Pe- pewnie niektóre osoby spytają się, czemu nie nagrywam z kamerką. Otóż nie, że nie chce mi się, znaczy też, ale bardziej dlatego, że chcę iść do fryzjera najpierw i dopiero wtedy. No to tak już trochę mi się...
Tak. Imirr, a dlaczego? Kifi nagrywa z kamerką, a ty?
No właśnie, wstawiaj to zawsze do tego gifa, do tego, do, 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 do filmu.
<laughs> Z filmów? Nie no, na live'ach tylko mam kamerkę.
No. Halo, ha, hej Kifi. Hej, Kifi. Nie, nie.
Sorry!
Co sorry, teraz przepraszasz, jak mi boli?
Nie, jak mi się ammo skończyło.
Aha.
<laughs>
<laughs> Znaczy ja miałem mniejszy problem, bo ja miałem, wiesz, ile tam amunicji, dużo, nie?
No, trochę więcej.
O, trochę. A mam ładnego skina, szkoda, że go nie widać.
To? Trafiłeś z takiej odległości? Proszę nie plantować. Albo.
<laughs> Fejkuję, Kifi, czekaj.
Dobra, czekaj, ja idę udawać, że... O, co się dzieje? Co się dzieje?
Ha- halo? Halo, nie.
O! Defujemy!
Kuźwa! Nie! Czy ty w skoku sprzedałeś mi heada, czy?
Defuję, tak. <laughs> Bugban incoming.
No fajnie, Kifi, fajnie. Kifi, no zapłaciłem ci za to, żebyś, kurde...
Nie, wiesz co, walić, hajs wezmę.
Który taki śmieszek?
Co? A kto, aha, ktoś, a to wiesz, nie musisz ignoruj, ja i tak mam wyciszone, wiesz?
Ktoś wszedł na kanał. A, okej. Okay. Wiesz co, hajs wezmę, aczkolwiek yy, dawno nie wygrałem żadnego challenge'a, zauważyłeś? Rozumiem, że dużo płacisz, ale kurde, no. Ziomek.
Bardzo dużo płacę.
Godność też ma swoją cenę.
Kifi nie! Tu jest! <laughs> Nie! Czemu? Kifi! Proszę cię.
Mów!
Nic.
Krzyczą na mnie od razu. Na ciebie też?
Ale co ty gadasz? Głosy może słyszysz jeszcze w głowie?
No słyszę jakieś głosy właśnie, nie wiem, kto tu krzyczy, skoro jesteśmy w tym.
Halina, mam zawał. Ho! Aż mi ścięło.
Oho. Czy mam jakieś wady? Tak, masę. Czyli na przykład, no mówię przecież masę.
Dobre.
Proszę mi tu nie wabikować.
A, nie wabikuję. Wcale.
Ja mam czas.
Śmiesznie to wygląda. Ja też.
Ja mam czas. To możesz w tej chwili reklamę wstawić, bo i tak nikt się tego nie dzieje.
A, dobra, to reklama.
Okej. Dobra, już, po reklamie.
Serio wstawię tu reklamę.
<laughs>
Halo, nie, Kifi! Powiesz, że to cheaty. Nie, nie, to nie są cheaty. To po prostu third person.
Moja szauma. Się wychylam za każdej ściany tak bardzo aż. Zobaczyć, może jest, może go nie ma.
A, tu taki. Halo?
Może spadł na dół.
Halo, nie? Nie! Nie!
Nie!
Tak! Nie ma mnie tu, nie ma mnie tu! Co? Kifi...
To nie ja.
Na zdrowie, a nie, to nie ty Kifi. Halo, Kifi, to nie... Halo? Halo, Kifi, mnie tu nie ma!
Mnie też tu nie ma.
Oj tu! O!
<laughs> Pamiętaj, mnie tam nie było.
No wiem.
Nie widziałeś mnie.
No tak. No, jak chcecie to... Halo. Jak chcecie, to możecie napisać w komentarzach, bo chcę zrobić granie z widzami na trzeciej osobie, tak się zastanawiam, albo jakiś inny taki pseudo-challenge, granie z widzami, albo coś, nie wiem, zobaczymy. Albo po prostu zwykłe granie z widzami zrobimy i tyle. Piszcie w komentarzach, czy chcecie.
No, na pewno zrobimy.
No, u mnie teraz, bo u Kifiego było, a później można znowu u Kifiego, później znowu u mnie i tak w nieskończoność, będziemy mieli dwieście odcinków i wtedy skończymy z YouTube'em, zarobimy miliony. Ej, Kifi, widziałem cię.
Halo! Co ty zrobiłeś?
Próbowałem. dziewięćdziesiąt ci aż zadałem?
No, coś tam trafiłeś.
Kurde, to ja myślałem, że to był taki randomowy strzał, to chyba bania była.
Wiesz co, chyba się trochę nie ogarnąłem i nawet nie wiem, kiedy mi to sprzedałeś, tak szczerze. Znaczy wiem kiedy, znaczy nie wiem, znaczy wiem, no wiesz.
Tak, tak, tak.
No.
<laughs> Co ty robisz?
Ja? Nic. Po prostu mam kulturę.
Po co to robisz? <laughs> Zamykasz po mnie drzwi?
No.
Ale nie baw się aż tak.
Ja zamykam drzwi po tobie.
No Jezu, aż tyle to nie otworzyłem.
Otworzyłeś. Jak się bawisz, Kifi?
Ej, to, to na przykład było niemiłe bardzo.
Czemu?
Nic nie słyszę teraz. Mam takie psz.
Jestem szklarzem. Nie. Szklarzem jestem po prostu, że jak oni się tam... Wiesz, w Minecrafcie piasek przetapiam.
Szklarzem jestem.
No, przeszkadza, przeszkadzasz mi w robocie, tak?
Do C V Do C V se możesz dopisać. Już przetapiałem piasek w Minecrafcie.
<laughs> No tak. Halo, Kifi, nie! Tu jestem. Tu. Kifi, gdzie ty jesteś? O, widziałem cię! To znowu cię widziałem!
Ja też.
Tylko mi znikasz tak śmiesznie i, po, i pojawiasz się i znikasz.
Jak rydzyk.
No, co?
Co? Nie wiem, to było bez sensu. Chciałem się martwić. Zacząłem... Znaczy ogólnie to cały czas biegam ze skopem, nie? <laughs> To też śmiesznie wygląda.
O!
Polecam dzieciom. Kurde, zapomniałem.
<laughs> Mi tam w tym, w tamtym właśnie miejscu jakby znikaliśmy, widziałeś to chyba, nie?
No tak, tak, widziałem.
O, śmiesznie to wygląda.
Polecam ci wziąć sobie właśnie jakąś snajperkę.
Nie. A, bo dobra. Mam skina. Halo, czemu celuję sobie w łeb? Masz snajperkę, Kifi? Games?
Nie. Już mnie nie było stać na takie rzeczy.
Aha, czyli ja snajperka, kurwa. A ty, aha! Aha, fa fa fajnie, bierz tą snajperkę.
No teraz, teraz na przykład mam.
No dobra, to... A ładna?
<laughs> Ładny, ładny. Na, na plecach ładnie wygląda.
<laughs> Będziesz teraz na plecach tylko nosił. Kuzi, ty nie jesteśmy. Dobra. Zrobimy tak. Mm, niech będzie. Nie, Kifi. Halo, Kifi, strzelasz?
Czasem.
Nie mam je tu. <laughs> Kuźwa! <laughs>
W sumie nie było tematu.
Co, Kifi? Co?
Kurde.
Fajna.
Jezu, chyba pięć Zeusów już zmarnowałem i ani razu ci nie trafiłem, bo ja nie mam wyczucia, jak blisko jestem, nie?
No, tu na third personie to tak trochę trudno, nie?
A little?
Nie wiem, strzelam na oślep tak naprawdę. Nie, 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 halo! Co?
Nie.
Mówiłem przecież, że wygram.
No kurde, przegrywam.
Nie, znaczy ci się wydaje. O kurwa, co ja zrobiłem? Halo.
Teraz y, a, kampa cały czas. Kampa, pompa, kampa, pompa.
Beczka książka, co?
<laughs> Jezu, nieładnie tak.
O kurwa!
O ty kurde.
<laughs>
O kurde.
Coś tak czułem, bo słyszałem zbite, znaczy zniszczone to, nie? Ale nie spodziewałem się, że tam na sto procent będzie. Nie, nie wyszło!
Znaczy nie fair, bo ty używasz słuchu w tym Minecrafcie, a ja nie, na przykład nie.
No to... Kto tobie zabroni?
Ale to było przerażające, nie powiem.
Ja sam się przeraziłem, myślałem, że jakiś robak mi wyskoczył tam czy coś.
Mhm. Ksiądz robak.
Kuźwa mać.
Ale przez pół ściany ci nie widziałem, dopiero jak do połowy doszedłeś właśnie.
No to jest śmieszne. Ale spoko, spoko. Fajne, tak.
Fajne, podoba mi się. Polecam dzieciom.
No szczególnie. Nie, Kifi. Ku... Nie dam!
Ledwo.
Nie dam, Kifi!
Ale dobra, nawet jak już teraz przegram, to wiesz.
Nie dam, Kifi, nie ma opcji.
To już nie jest to samo.
Nie dam, nie dam, nie dam. No.
Ona też tak mówi. A co?
Co?
O ty kurde, panie w Watykanie.
Nie!
Defuj, defuj, defuj. Defuza nie kupiłem.
Bot kick! Nie działa! Kurde, co jest?
Czekaj, ninja robię.
Remis! Remis, kolego. Widzisz to?
Co?
Zatkało cię.
Nie.
Remis. Ninja Defuse.
Mhm. Fajnie. Fajnie, Kifi. Super gra. Kończę to, głupi jest odcinek. Nie wrzucę go w ogóle na YouTube.
Też bym tego nie zrobił, po co?
Nie wrzucę.